No cześć, witam Was wszystkich na moim kanale Tarot Empatii, z tej strony Paweł. Zapraszam Was na czytania listopadowe. Już są czytania listopadowe. Mam wrażenie, że dopiero co e, nagrywałem czytania na październik, jakoś tak prze, przelatuje przed ta, ta jesień tak bardzo szybko. Um, a pamiętam przecież jeszcze nie tak dawno nagrywałem na, na wrześniowe czytania, kiedy było ciepło na dworze, a teraz już mm, chmury, wiatr, e, deszcz też często. Ciekawy, ciekawe, czy u Was też taka, taka jesienna, taka pogoda związana z szarugą jesienną. Um, będę używał dwóch talii w tym czytaniu. To jest taki listopadowy mój rozkład, ja go lubię na listopad używać. W zeszłym roku też robiłem ten listopad, tam jest taka taki jedna karta, jedna pozycja. To jest przesłanie od przodków i właśnie um, postanowiłem, że użyję do tego innej talii, właśnie tej talii, która dla mnie jest bardzo ważna i która właśnie mówi o takim połączeniu z, takim, z taką przestrzenią przeszłości. O, zobaczcie. Nawet tutaj się akurat pojawiła szóstka kielichów, czyli karta korzeni, tradycji, naszej tradycji, nie, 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 nie takiej tradycji, wiecie, państwowej, tak, czy krajowej, czy jakiejś narodowej, tylko prywatnej tradycji, tak, rodowej, związanym z poczuciem, takim z byciem jednostką, z moim własnym ja. Świetnie zresztą w tej talii jest to pokazane. E, no więc właśnie, więc będą, będą dwie talie. E, I co? No i tyle. Zapraszam Was, tak, do rozkładów e, mm, dla Waszych znaków zodiaku. Zapraszam Was też oczywiście do zostawienia lajka pod filmem, do zostawienia komentarza. E, dla tych osób, które nie subskrybują kanału, oczywiście gorąco zapraszam, żeby subskrybowały, żeby tutaj z nami zostały na naszym kanale Tarot Empatii. I e, do usłyszenia w nagraniach dla Waszych znaków. Przechodzimy teraz do rozkładu dla Strzelca. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, o jakich potrzebujemy wiedzieć, dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia o sobie, dla mądrości. Tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, kiedy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu. Niech tak będzie i tym razem. I jedna karta z drugiej talii.
Mhm. No dobrze, słuchajcie, pierwsza karta, którą e, zobaczymy, to będzie karta na pozycji centrum tego czytania, czyli to, czego szukacie w sobie, w innych, w tym miesiącu, w tym momencie, co będzie najważniejsze, taka centralna energia. Jest czwórka kielichów, a więc taka karta mm, mocnej stabilności, właściwie jest bardziej może nawet stagnacji niż stabilności, chociaż to jest oczywiście takie bardzo e, względne. E, dla mnie czwórki mówią o spokoju, e, bo to jest właśnie jakby ta, ten brak ruchu, który jest tak mocno zamanifestowany w, w, w liczbie cztery, on właśnie to oznacza. Mówią też o pewnym zamknięciu przestrzeni, a więc o pewnym bezpieczeństwie. To może być zamknięcie pozytywne albo negatywne, tak? Bo ja tak podkreślam ten taki pozytywny aspekt, czyli właśnie bezpieczeństwo, spokój. No ale właśnie w czwórce raczej, w czwórce kielichów, tak, może raczej chodzić właśnie o takie pewne poczucie zablokowania, ale mam też wrażenie, że izolacja czwórki kielichów, ta izolacja, która jest taka motywowana emocjonalnie, tak, no bo dwór kielichów, dwór wody, ona mówi o czymś głębszym, tak? On mówi o takiej pewnej potrzebie zdystansowania się do e, propozycji, jakie przynosi nam otoczenie. E, to może wynikać, wiecie, z takiego, mm, takiego instynktu, tak? Że e, zdaję sobie sprawę z tego, że mm, to, co mi oferują, to nie jest coś dla mnie. E, może wynikać też z takiego poczucia, że intencje, z którą coś jest mi dawane, nie pasuje mi, nie odpowiada mi. Lepiej poczekać, lepiej się zdystansować, niż, niż brać to, tak? Łap, nie wiem, niekoniecznie nawet łapczywie, ale z chęcią. Dlaczego o tym mówię, tak? Bo w tej czwórce kielichów, w której się często podkreśla ten moment, właśnie taki moment zawieszenia, zamknięcia się, odsunięcia, warto jest mieć tą świadomość, że może być w tym jakiś taki element samoobrony przed czymś, co przychodzi z zewnątrz, albo, albo jakiejś samoopieki, tak jakiegoś self-care'u nawet. Mm. Chociaż warto, tak, to, to nie jest czwórka mieczy oczywiście, tak, to nie jest, to nie jest kwintesencja tego znaczenia. Ja raczej tutaj myślę o takim pewnym instynktownym zadziałaniu. Bardziej czuję niż myślę. O, tak bym powiedział. Izoluję się od innych, ponieważ bardziej czuję niż wiem, że, że to jest, to jest właściwe, właściwe zadanie. Dobrze, zobaczmy, co trzeba będzie zaakceptować, tak? Na co nie mamy wpływu w tym momencie. Co się pojawi. Wieża. Wieża się już często pojawia w tych czytaniach. Jest jakaś zmiana, e, którą trzeba będzie zaakceptować. Ona będzie miała charakter zmiany z zewnątrz, właśnie z takim hukiem, z taką mocą.
um, uderzającą w pewną taką strukturę, która wydawała się pewna, która wydawała się oczywista, mocna. Ja myślę, że ta karta mówi no po prostu tak o zaakceptowaniu zmiany, która nadejdzie. Um, to, co jest trudne w wieży, to właśnie to, że to się dzieje nagle, więc nie mamy być może jakichś takich um, predyspozycji, albo nie ma takiej sytuacji, w której my możemy się do tego przygotować. Trzeba po prostu e, zaakceptować to, że czasami zmiany energetyczne zastępują nagle. I tak, i tak po prostu jest. Natomiast w, w wieży oczywiście to, co mówi ten archetyp znaczeniowy tej karty, no to ważny jest ten element pewnej ucieczki przed negatywnymi konsekwencjami i zmiany. I zastanawiam się, czy to stanie z boku teraz tutaj, tak, które ta czwórka kielichów mówi, to nie jest właśnie albo taka próba okopania się na tej pozycji, albo właśnie taka chęć negacji tej, tego zdarzenia, które tutaj w waszym czytaniu symbolizuje wieża. To jest zniszczenie jakiejś struktury, coś mocnego i właśnie teraz tak myślę, że ta czwórka kielichów mówi o tym, ja się wycofuję, nie chcę w tym brać udziału. Nie jestem na to gotowy, tak. To może być też próba odgrodzenia się, odgrodzenia tego, co cenne. Od tej takiej zewnętrznej siły, tej ognistej siły, którą tutaj reprezentuje karta wieży. Dobrze, zobaczmy kolejną kartę. To jest taka karta, co jakby, co jest częścią ciągłej przemiany, co przeminie, co odejdzie, z czym trzeba się lepiej nie utożsamiać, bo nie będzie już częścią naszego życia. I jest siódemka buław, bardzo ciekawa karta, karta um, obrony tego, co mam, karta um, obrony swojego stanowiska, swojego status quo, swojego, tego, co, swojej pozycji. Jesteśmy atakowani z zewnątrz, ale mamy, w, mamy przede wszystkim pewną, e, e, pewną możliwość, aby się obronić. Tak? Nie jest, to nie jest taki atak z, z góry, e, przed którym trudno się ochronić, którym, gdzie ci przeciwnicy mają jakieś takie poczucie wyższości, większą moc na przykład atakowania nas, tylko to jest taka pozycja, która nam pozwala się obronić, pozwala nam utrzymać to, co mamy, utrzymać to, co jest dla nas cenne. Natomiast e, oczywiście wymaga dużo zaangażowania, dużo siły, spala dużo naszej energii, no i może być w jakiś sposób takie e, no trudne po prostu, tak, i, i, i nawet traumatyzujące. To jest energia, która odejdzie. Tak jakby e, zobaczcie, e, co, co ten rozkład już tutaj na tym poziomie nam mówi, tak. Przyjdzie zmiana, ognista zmiana, energia żywiołu ognia, czyli wydarzenia, które będą faktami dokonanymi i lepiej to w jakiś sposób ochłodzić, zdystansować się, niż wchodzić w tą sytuację, żeby nie stać się tą taką oblężoną twierdzą, w którą uderzają te pioruny, a ja będę za wszelką cenę tutaj się bronił. Myślę, że tutaj ta siła izolacyjna czwórki kielichów, pewna izolacja emocjonalna, taki chłód emocjonalny nawet bym powiedział, wejście w tą sytuację z taką akceptacją, że to ma miejsce, to się wydarzy, jest lepsze. Jest tutaj pokazywane jako taka sytuacja, na czym, czy takie zachowanie, na którym lepiej się skupić, tak. Nie dajcie się, nie dajcie się zaatakować od we-, zewnątrz i nie dajcie sobie jakby wmówić, że musicie brać udział w tym ataku, że musicie brać udział w tej sytuacji. Zobaczmy, jaka jest rada od waszych przodków na ten, jakby w tym listopadowym okresie. Jest świat. Czyli ewidentnie takie podkreślenie tego, że pewne rzeczy ulegają zmianie, te zmiany są naturalne, są cykliczne, coś się skończy, coś się skończy, natomiast to e, jest e, paradoksalnie, mówię paradoksalnie względem tej wieży, nie jest elementem takiego nagłego ataku, ale ma jakąś historię, coś za tym niesie, idzie się za tym jakaś pewna opowieść o życiu, pewna opowieść o jakichś zdarzeniach, w których braliście udział, opowieść też o innych ludziach. To wszystko jest zamknięte w całościowy system, jest w tym wyższa mądrość. Ja tak też to postrzegam. Tą, tą, tą kartę sądu tutaj na tej roli jest w tym wyższa mądrość i ta transformacja się dokona. Ona będzie też miała taki charakter paradoksalnie, pomimo tych kart zamykających przestrzeń, czyli czwórki kielichów, ale też wieży, która jest tak nagła, że zamyka tą, tą, tą może nie, że o, może ona sama nie zamyka, ale ona y, y, powoduje w nas taką chęć zamknięcia się ich ochrony. Czy tak samo siódemka buław, no to pomimo tych kart właśnie takich, gdzie my się bronimy przed atakiem z zewnątrz, to ta karta mówi, otworzą się perspektywy, otworzą się pewne przestrzenie, które będą um, elementem czegoś większego, czegoś ważniejszego, czegoś, co da nam takie poczucie, że um, jesteśmy w domu, że gdziekolwiek nie będziemy, jesteśmy w domu. Zwłaszcza, że macie silne poczucie niezależności i, to, i tego nie stracicie. Tak to widzę. Jaka jest przyszłość, tak? Karta, która mówi o przyszłości, no ta niezależność jest podkreślona. Pustelnik jest kartą przede wszystkim tej osoby, która całą mądrość, całą, całą swoją wiedzę, całe poczucie bezpieczeństwa ona niesie w sobie pomimo niesprzyjających okoliczności. Ja tak to interpretuję, to jest trochę taka karta, prawie by się chciało powiedzieć, że bożonarodzeniowa ta ilustracja. Mamy ten śnieg, ale mamy tą wronę czy tego kruka, która, który, sto, który siedzi sobie na tym drzewie, e, więc i ta gwiazda. Ta gwiazda, która tutaj mi się kojarzy z taką dekoracją trochę e, właśnie choinkową albo z gwiazdą betlejemską. Więc um, jakiś taki, taki nastrój e, właśnie z tym, z czym kojarzy się Boże Narodzenie, czyli bezpieczeństwo w domu, w środku e, domu, które, jak mówi pustelnik, noszę w sobie, tak? To, co, to, co zabiorę ze sobą z własnego wyboru, z tej sytuacji, e, to będzie dla mnie niezwykle cenne i będzie być może stanowiło jakiś taki klucz do przyszłych decyzji, do przyszłych postępowań, tak, do przyszłego zachowania mojego, przyszłych wyborów i przyszłych ludzi, jakich spotkam. Jest to dla mnie historia przemiany. I to jest historia przemiany niewygodnej, w której jednak ja, czyli wy, zachowuję ogromną em, taką, takie poczucie niezależności, odrębności, ale też takiej, co za tym idzie, takiej integralności wewnętrznej. Jak wiem, kim jesteś, wiem, co chcę, wiem, jakie mam wartości i jeśli ten pustelnik, który myślę przedstawia was, e, mówi o takiej, takim pewnym funkcjonowaniu na takim wyższym poziomie świadomości, e, to myślę, że ta droga, być może dzięki tej Radzie Przodków właśnie, ona was poprowadzi tak naprawdę wzwyż i do pewnego rodzaju awansu, ale też, żeby nie było złudzeń. Pustelnik to jest izolacja, to jest odejście. Więc ja mam wrażenie, że wy z czegoś zrezygnujecie, że ten krok tutaj izolacyjny czwórki kielichów, odsunięcie się od propozycji z zewnątrz, on jakby, on wygra, tak? Ta propozycja, która do was przyjdzie, zostanie e, odrzucona albo jakby nie będzie finalnie możliwa do przyjęcia, bo będzie się wiązała zbyt dużymi kosztami, tak interpretuję te dwie karty, i wy e, pójdziecie swoją drogą. E, w pewnym odsunięciu się od, od innych ludzi, tak? No bo pustelnik od, od, jest światłem dla innych, ale inni nie są światłem dla niego, tak? Bo on to światło nosi w sobie. No więc trzeba się uzbroić w takie duże poczucie niezależności wewnętrznej i też samowystarczalności emocjonalnej w tej sytuacji, która was czeka. Okej, słuchajcie, no cieszę się bardzo, że mogłem dla was przeprowadzić to czytanie. Oczywiście zapraszam was do zalajkowania filmu, do zostawienia komentarza pod filmem, do subskrypcji kanału dla tych, którzy jeszcze, jeszcze go nie obserwują i do usłyszenia kolejnym razem.